To podkreśla wiarygodność Pisma Świętego. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym przed snem. Moi drodzy, jeszcze dwa odcinki dotyczące Księgi Rodzaju. Naprawdę gratuluję Wam tej wytrwałości. dwieście pięćdziesiąt odcinków. dwieście pięćdziesiąt rozważań dotyczących jednej księgi. Zwróćcie uwagę na wartość, jaką wynieśliście dla swojej wiary przez ostatnie miesiące z przychodzenia tutaj na ten wieczornik. Ja nie wiem, czy do tej pory mieliście taką okazję tak dokładnie, dogłębnie, szczegółowo poznać Księgę Rodzaju, rozważyć tę księgę, bardzo ważną księgę, księga, która odnosi się do wielu późniejszych aspektów, które pojawiają się na kartach Starego i Nowego Testamentu. Niech Pan Bóg będzie uwielbiony w tej waszej wytrwałości, gorliwości, a także owocach, które, którymi już teraz możemy się cieszyć. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkich, którzy są zgromadzeni tutaj dzisiaj na wieczorniku. Dobry Boże, dziękuję Ci za wiarę tych ludzi, dziękuję Ci za ich gorliwość, dziękuję Ci za ich miłość do Ciebie, do Twojego Słowa, za ich pragnienie odkrywania Bożego Słowa, tego, w jaki sposób to Słowo było spisywane, w jaki sposób Ty, dobry Boże, wkraczałeś w losy poszczególnych ludzi poprzez te karty Pisma Świętego, karty Księgi Rodzaju. Panie Boże, proszę, abyś mnie dalej prowadził przez następne księgi, przez Księgę Wyjścia i przez cały Pięcioksiąg. Proszę Cię o gorliwość, proszę Cię o to, abym nie utracił owoców, jakie mam, ale żeby te owoce były trwałe. O to się modlę przez niepokalane serce Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z Księgi Rodzaju, rozdział pięćdziesiąty, werset dwudziesty piąty.
Józef zaprzysiągł potomków Izraela takimi słowami: w czasie, w którym nawiedzi was Bóg, macie stąd wynieść ze sobą moje kości. Konkretna prośba, konkretny testament Józefa Egipskiego i ten testament spełni się, kiedy, moi drodzy, popatrzymy do przodu na Księgę Jozuego. Księga Jozuego jest po pięcioksięgu. Pięcioksiąg stanowi Księga Rodzaju, Wyjścia, Kapłańska, Liczb oraz Powtórzonego Prawa. Wiemy, że Mojżesz nie wchodzi do ziemi obiecanej, wchodzi Jozue, to Jozue wprowadza naród izraelski do ziemi obiecanej i tam pod koniec tej księgi Jozuego mamy w ostatnim rozdziale taki bardzo ważny fragment. To jest rozdział dwudziesty czwarty, werset trzydziesty drugi. Kości Józefa, które przynieśli synowie Izraela z Egiptu, pochowali w Sychem, na działce pola, które nabył Jakub od Amorytów mieszkających w Sychem za sto jagniąt. Moi drodzy, widzimy, że ten testament, ta prośba Józefa po wielu, wielu latach została spełniona, czyli Izraelici zabrali ze sobą z Egiptu szczątki Józefa, kiedy wychodzili, nieśli je przez pustynię. Oczywiście one były zabalsamowane, ale wyobrażamy sobie, że po tych kilku wiekach też w jakimś stopniu były możliwe do tego, aby były przeniesione. I była to na pewno taka szczególna relikwia. Dzisiaj byśmy tak to powiedzieli, dzisiaj byśmy tak nazwali tę formę oddawania też tej czci osobom ważnym dla pewnej społeczności pod względem wiary, pod względem religijnym. Dlatego Józef nie tylko był ważną postacią od strony społecznej, ale także od strony religijnej i to było tam zapamiętane. Oni tym żyli, oni żyli tą obietnicą, jaką Pan Bóg dał Józefowi, wcześniej Izraelowi, Jakubowi, Izaakowi, Abrahamowi, ale także tą prośbą i tę prośbę spełnili, o czym będzie mowa, o czym będziemy sobie jeszcze mówili za jakiś czas, nie wiem dokładnie za ile, za ile miesięcy, pod koniec Księgi Jozuego. I właśnie to podkreśla wiarygodność Pisma Świętego. W Piśmie Świętym są pewne teksty, które odnoszą, odnoszą się do przyszłości i one się spełniają.
I chociaż w Starym Testamencie widzimy też ten charakter redakcyjny, kiedy redaktor w pewnym czasie opisuje wydarzenia z przeszłości, zbierając także te przekazy ustne, czy też te pojedyncze redakcje, zapisy dotyczące tekstów z poszczególnych regionów i pokazuje, że tak kiedyś było i to się teraz spełniło. Ale to, co jest takie szczególnie podkreślające tę wiarygodność Pisma Świętego, to są tak zwane zapowiedzi mesjańskie, czyli już takie bardzo konkretne, bardzo wprost mówiące fragmenty o Mesjaszu, o Zbawicielu i te teksty wypełniają się w Nowym Testamencie. I są takie fragmenty w Ewangeliach, kiedy Pan Jezus mówi: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. To podkreśla, że Pismo Święte jest księgą natchnioną, księgą prorocką, księgą, przez którą mówi Boży Duch. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków, który mówił przez proroków. Właśnie, moi drodzy, także czytając, rozważając tę księgę Pisma Świętego, pamiętajmy o tym, że chociaż tak bardzo się zagłębiamy, że cały czas jest to księga natchniona, księga najświętsza. Dlatego e, zawsze, czy prawie zawsze staram się o tym pamiętać, kiedy czytam fragment Pisma Świętego, całuję tę księgę. Ksiądz w kościele podczas mszy świętej, kiedy kończy czytać Ewangelię, całuje księgę Ewangelii, całuje słowa Ewangelii, pokazuje z jednej strony pocałunek, gest miłości do Bożego Słowa, ale także czci, że to nie jest zwykła książka. To są słowa natchnione. Tak samo ja przez ten gest staram się Wam pokazywać, że są to słowa natchnione. Są to słowa samego Boga. Jest to dla nas, dla chrześcijan, katolików, Księga Najświętsza. I niech odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie Twój komentarz. Panie Boże, pomnażaj moją wiarę dzięki Biblii. Panie Boże, pomnażaj moją wiarę dzięki Biblii. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał ci się we śnie, aby cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu.
Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za dzisiejsze rozważanie. Zachęcam do udostępnienia dalej tego fragmentu, do polajkowania, do tego, aby trwać w tym dobrym postanowieniu. I oczywiście zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem i na wieczornik. Na dobrą i spokojną noc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.